Cel do osiągnięcia: zainspirować Was do postawienia sobie najważniejszych pytań w życiu, nie tylko zawodowych, ale generalnie najważniejszych, no i przedstawić narzędzia i metody ułatwiające co? Znajdowanie czasu na to, na to, co najważniejsze, zachowanie odpowiedniego balansu, nie tylko między życiem zawodowym a osobistym, bo jak to pokażę później, to jest szersza, szersze zagadnienie, skutecznie planować, mieć efektywne relacje z innymi. Co wiemy o czasie? Jak, jakie ma właściwości? Nasz czas upływa niezależnie od tego, jak z niego korzystamy. Nie można czasu odzyskać, nie można go cofnąć, nie można go magazynować. Możemy tylko przeżywać czas. Nie kontrolujemy kompletnie czasu. Nie zarządzamy czasem, upływa niezależnie od tego, co z nim robimy. Tak naprawdę zarządzamy sobą w czasie, ale dla uproszczenia będziemy mówili, że zarządzamy czasem. Najokropniejsza wiadomość, jaka dzisiaj yy, usłyszymy, że uwaga,
Czas się skończy.
właśnie zmarnowałem pięć sekund waszego życia. Rozumiecie?
Nic się nie dzieje.
Dalej to robię. Hej. Ok? Dobra, dobra, jasne, jasne. Oczywiście znamy tam hasło ziarno rzucone w glebę, tak, wyda owoc albo ziarnko gorczycy. Właśnie, to, to każde taka, takie ziarenko może być nie tylko przegraną. Wiadomo, że ostatecznie yy, z perspektywy ziemskiego życia naszego, nie, nie wnikam, czy wierzymy w Boga, czy nie wierzymy w Boga, yy, z perspektywy życia to będzie end i kupka piasku, ale każde ziarenko może być zaczynem czegoś fajnego, generalnie czymś okej. I taką świadomość warto mieć, nie tylko jako rozpaczliwe wołanie o ratunek, tylko świadomość, że to ziarenko, te pięć sekund, które wam właśnie zmarnowałem, może mieć, może mieć sens. A to, czy ma sens, zależy w ogromnej mierze od nas samych. Nie tylko oczywiście od nas samych, ale, ale od nas samych ma też ogromne yy, znaczenie. Marnowanie czasu to w efekcie marnowanie po prostu życia. Dlatego nie tylko warto, ale na, trzeba po prostu czasem zarządzać. Bardziej nawet niż czymkolwiek innym. Nic nie jest ważniejszego w tym sensie od, od, te, od tego czasu, tego czasu, żeby, żeby go... Yy, bo nie cofniesz, nie odzyskasz, no po prostu no, to jest po prostu życie twoje. No nic nie ma tutaj ważniejszego. A marnujemy czas na dwa sposoby. Albo zajmujemy się nie tym, co powinniśmy, czyli zły wybór aktywności, Albo zajmujemy się tym, co powinniśmy, ale w niewłaściwy sposób, nieefektywnie, w, mówiąc w, w dziedzinie zawodowej, tak? Po prostu, jeżeli nieefektywnie, to zmarnowałeś czas. Bo jeżeli nieefektywnie, to oznacza, robota musi być zrobiona, będziesz ją musiał zrobić później, czytaj dłużej, więcej czasu zmarnujesz, więcej życia zmarnujesz. W swoim życiu przeczytasz jeszcze sto książek. Nie ma znaczenia konkretna liczba. Nie ma znaczenia. To może być tysiąc, pięć tysięcy. Nie ma konkretnego znaczenia. Jest tylko jedno istotne pytanie. Czy ta książka, którą właśnie czytasz, jest warta, żeby się znaleźć na tej liście? Od momentu, gdy sobie uświadomimy, że właściwie wszystko, co robimy, ma określoną li- liczbę powtórzeń. Będziemy mieli osiemdziesiąt wigilii w swoim życiu, nie więcej. Rozumiecie? Na wakacje pojedziemy osiemdziesiąt razy lub mniej. I czy te wakacje, które właśnie dzisiaj wybieram, to są na tej liście osiemdziesięciu? Takie pytanie warto sobie zadawać w kontekście każdej rzeczy, czynności, miejsca, człowieka, którym poświęcamy czas. To nie chodzi o to, żeby się zarzynać i ciągle torturować takimi myślami. Trzeba żyć. Ale generalnie świadomość tego, że tak jest, no zmienia trochę punkt widzenia. Czy warto kontynuować tę książkę, którą zacząłem, tylko dlatego, że zacząłem? Przecież jest słaba. Ideałem byłoby to, że możemy sobie spojrzeć na nasze życie, wiadomo, od, od startu do końca. I wiem, że to jest nie, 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 niemożliwe. Znaczy, bo ideałem było dlatego, że właśnie mam taką perspektywę yy, i tu sobie zaplanujemy wszystkie wyjazdy dziecięce, tutaj, rozumiecie, nie? I, i, i po prostu jest, wszystko działa. No ale się nie da, bo po pierwsze, część gry już jest za nami yy, i, wiele, i pewne rzeczy są już dla nas niedostępne. Po drugie, nie wiemy, jak długo jeszcze historia nasza się potoczy. Nie wiadomo, czy to jutro w ogóle będzie. Nasza zdolność przewidywania przyszłości jest ograniczona, widzimy tylko na krótki, krótki fragment. Dalej, wartościujemy poszczególne okresy życia i sprawy w tym okresie ważne, w zależności od tego, w którym aktualnie się znajdujemy. Jeśli nawet zdrowie jest bardzo ważne, to naprawdę jemu mówienie o tym, że zdrowie jest bardzo ważne, wiecie, nie? Że to się, że to się zmieni i to samo dotyczy nas. Dzisiaj uważamy, że coś jest bardzo ważne, a jutro będziemy już inaczej to wartościowali. I, i jak to wyważyć wszystko? Dalej, kłopot, czas zmienia zasady gry. Po prostu świat idzie tak szybko, że myśmy sobie wymyślili, że ja będę, wiecie, te pagery dalej sprzedawał, a to inna zupełnie opowieść. I nie jesteśmy bezludną wyspą i nie zachowujemy całkowitej kontroli nad biegiem naszych wydarzeń wokół nas, czyli że, tak, że inni otoczenia wpływają na to na, i dlatego to byłoby niemożliwe. Ale mimo to uważam, że warto myśleć o tym, że jakiś wpływ na projektowanie swojego życia mamy. To myślenie jednak, że przeczytam tylko te sto książek.
które bardzo lubię, obejrzę sto filmów, cokolwiek. I to czy, czy nie warto jednak poświęcić trochę więcej czasu na poszukiwa- nasze poszukiwanie tego lepszego niż dobra, obejrzę, bo wiecie. Czas się nie cofnie, nie powtórzysz, zmarnowałeś to, to, to. Na liście twoich stu książek jest o jedną mniej, kropka. I właśnie ta, nie będzie tam tej super, którą byś warto chciał przeczytać. Nie będzie. Jednej z tych stu nie będzie. No i jeżeli nie będziemy projektowali, to to albo będzie, albo będzie projektowało bieg wydarzeń, albo inni ludzie. Tak po prostu. I dopóki mamy tą mentalność, że ja jestem tutaj i że mój szef dowo- w dowolnym momencie i mój pracownik w dowolnym momencie może zakłócić mo- moje, moje plany, dopóki tak jest, a nie mamy takiej mentalności, że nie, to jest moje życie. Hej, moje życie. Rozumiecie? Moje życie. Nic nie ma ważniejszego. Ja oczywiście chcę z wami współpracować, być dla was dostępny, realizować, ale hej, this is my life. Ok? <clears throat> I teraz tak. Jeżeli już by było takie hasło mądrego projektu życia, to moim zdaniem właśnie powinien taki zachować balans nie tylko między życiem zawodowym a życiem osobistym, co tak często jest, jest, jest poruszane, ale pomiędzy konsumpcją i inwestycją. Typu y, pracuję jako filmowiec, produkuję filmy. Oczywiście powinienem czytać też, oglądać filmy, żeby, y, nie wiem, bo, bo fajnie oglądać filmy, ale jak oglądam filmy, to ich nie tworzę sam. Rozumiecie, jestem muzykiem, kompozytorem. Jak komponuję, to nie słucham muzyki w tym czasie. Jak słucham, to nie piszę. Tworzeniem, doświadczeniem, sensem i przyjemnością, życiem dla siebie, życiem dla innych, sferą duchową, psychiczną, fizyczną i intelektualną, szczęściem na poszczególnych etapach życia. Tak? Czyli nie tylko maksymalizuję dzisiejsze happy, ale też dobrze pamiętać o jutrzejszym happy. No i jakby cały ostatecznie jakby cel zarządzania czasem, zmieścić cały ten projekt twojego życia w te osiem czterdzieści dwa miliony minut. Tylko tyle wejdzie, nic więcej nie wejdzie. Nie ma szans, nie ma szans. I teraz nie myśląc w ogóle o tym, co tu, co tu wpychasz, albo co tu wchodzi, co ci inni wpychają, to to wpłynie, to po prostu się skraca i nagle jesteś close to, blisko do, do końca i ja pitole. Co ja w życiu robiłem? Wierzę, że nie da się, że się nie da w ogóle zmieścić wszystkiego, co, by, co byśmy sobie chcieli, bo po prostu nie starczy nam czasu. I dlatego warto skupić się na tym, co najważniejsze, co ma szansę się zmieścić, jak najmądrzej gospodarować czasem, który masz do dyspozycji, żeby się dało zmieścić to, co się da faktycznie zmieścić. Co wiemy na temat tych czterdziestu dwóch milionów naszych minut? W różnych okresach dają nam różne możliwości.
Na przykład młodość, starość, pory roku, dni pracujące, niepracujące, dzień, noc, dostępność zasobów, dostępność innych ludzi, kiedy potrzebują od nas zleceń, kiedy nie potrzebują, kiedy może mogą poczekać, kiedy nie. W zależności od kontekstu upływają z różną szybkością. Znana akcja, tak, jak czekasz na toaletę, to, to ci płynie dużo wolniej niż gdy jesteś po drugiej stronie. Mimo, mimo że upływają w sposób ciągły te minuty, to nie możemy w nimi, z nimi, znaczy nie minuty, czas upływa w sposób ciągły. To nie możemy z nich tworzyć dowolnie dużych bloków czasowych, którymi możemy dysponować jak chcemy. Zawsze one są jakoś szatkowane, choćby tym, że musimy za, już właściwie powinniśmy iść na obiad. I co z tego wynika? Na pewne rzeczy może nie być, może jeszcze, może być zbyt wcześnie lub już być za późno. Nasze subiektywne poczucie upływu czasu jest mylące. Patrz drzwi toalety. Po prostu trzeba mierzyć czas, żeby realnie wiedzieć, ile go upływa. I trzeba mądrze zarządzać liczbą i długością dostępnych bloków czasowych. To jest, będę później jeszcze uzasadniał, pokazywał, dlaczego tak jest, ale, ale, ale jakby jeden z elementów zarządzania czasem to jest po prostu gospodarowanie dostatecznie długich bloków czasu, żeby zmieściło się to, co, co wymaga takiego bloku. Bo każde, każda czynność, każde zadanie ma swój minimalny czas wymaga, wymagany, żeby w ogóle móc to zrobić. Typu, jeżeli chcę odłożyć ten pilot na stół, to zajmie gdzieś tam pół sekundy. Ale jak nie mam tego pół sekundy, nie odłożę.